Śpiewaj więc z nami, dziękując Mu. Idziemy razem, trzymamy się za ręce. Codziennie głębiej poznając Boży świat. Cierpliwość zawita w sercach. Jakże cudowny jest wtedy ten świat. Raz, dwa, trzy, cały świat. Cały świat śpiewa z nami. Bogu dziękując za nieba sami. Ja i ty Boga chwal. Życie, wszystko, ile masz piersi tchu, śpiewaj więc z nami, dziękując Mu.
Masz
Ile masz piersi tchu, śpiewaj więc z nami, dziękując Mu. Ile masz piersi tchu, śpiewaj więc z nami.
Wielu, cieszymy się, że już dotarliśmy do celu.
Śpiewaj więc z nami, dziękując Mu. Ile masz piersi tchu.
Z czym w tym roku, w roku świętym pielgrzymuje Wieluń do Matki Bożej?
Wszyscy dzisiaj mówimy o nadziei, uczymy się tej prawdy o tym, że to przede wszystkim Pan Bóg pokłada w nas nadzieję, więc nikt z nas nie jest beznadziejny, a pielgrzymka to taka cudowna, radosna szkoła odzyskiwania nadziei. I o tym mówiliśmy dzisiaj, że nadzieja jest dążeniem, czymś bardzo ważnym, nie jest czymś tam automatycznie danym, więc mówiliśmy sobie, że ona jest jak skrzydła, których trzeba używać. Więc uczyliśmy się na pielgrzymce używać skrzydeł nadziei.
Pana mego króla, chcę chwalić Pana, jak długo będę żył. Chcę śpiewać memu Bogu, póki będę istniał. Chcę Go wysławiać, śpiewać alleluja. Machaj. Pana niebios Szczęśliwy ten, któremu Bóg jest pomocą, kto ma nadzieję w Panu Bogu swym. Bogu, który stworzył niebo i ziemię, wszystko co żyje śpiewa alleluja.
Co do pogody, to nam się bardzo poszczęściło, bo ten i wczorajszy, i dzisiejszy dzień to były takie raczej wietrzne, spokojne, mało stopni, to nie można było narzekać. A co do intencji, no na pewno intencje wszystkich swoich parafii. Każdy z księży tutaj niósł w tej pielgrzymce wieluńskiej swoich tych parafii, z których wychodziliśmy.
No i też te osobiste, w moim przypadku to na pewno taka jakaś nadzieja na to, żeby w to kapłaństwo też pięknie wchodzić z Maryją, żeby też się tego uczyć tutaj pielgrzymując, bo pielgrzymujemy w nadziei, ku nadziei, ku temu, żeby spotkać się kiedyś z wszystkimi świętymi w wieczności.
Przyjmij me śpiewanie, moje serce, Panie, jesteś mą radością, Ty potrafisz wszystko wytłumaczyć swoim sercem jak dzwon. Przyjmij me śpiewanie, moje serce, Panie, jesteś mą radością, Ty potrafisz wszystko wytłumaczyć swoim sercem jak dzwon. Przyjmij me śpiewanie, moje serce, Panie, jesteś mą radością, Ty potrafisz wszystko wytłumaczyć swoim sercem jak dzwon. Przyjmij me śpiewanie, moje serce, Panie, jesteś mą radością, Ty potrafisz wszystko wytłumaczyć swoim sercem jak dzwon.
Jestem we wspólnocie świętego Maksymiliana Marii Kolbego w Radomsku. Co roku przygotowujemy się do naszej pielgrzymki jako schola, ale także jako cała wspólnota. Przez cały rok na naszych piątkowych spotkaniach formacyjnych, gdzie razem pogłębiamy swoją wiarę i dzielimy się swoimi doświadczeniami. I ta pielgrzymka jest takim zwieńczeniem tych naszych całorocznych starań.
Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, na zawsze jesteś Panem mym. Jesteś pokojem mojego życia, o Panie mój, jesteś pokojem mojego życia, o Panie mój.
Przyszedłem tutaj do Matki Bożej z intencją zdrowia dla siebie, zdrowia dla moich bliskich i dla kolegi. Z kolegą przyszedłem też, żeby pogłębić relacje. Dużo czasu, dużo radości, dużo zmęczenia, ale warto.
No w tym roku tak, pogoda dopisała, nie padało i też nie było bardzo gorąco, także szło się <laughs> wyjątkowo dobrze. No mi się podobało bardzo. Co roku chodzę też, w tym roku mi się szło chyba najlepiej.
Całe Radomsko pozdrawia Częstochowę, ponad 700 pielgrzymów z całego Radomska. Jeden dzień, 45 kilometrów. Niech wszystkie głosy się odezwą, aby nas wszyscy mieszkańcy Częstochowy i wszyscy pielgrzymi, którzy zgromadzili się na mszy świętej, która będzie przed szczytem o 19, usłyszeli, a więc z radością i z głosem.
Ty wyzwoliłeś nas, Chrystus, stając się bratem, nauczył nas wołać do siebie.
I rączki w górę, Radomsko! Niech Częstochowa was usłyszy i zobaczy! Machamy wysoko! Wysoko rączki, przód Radomska macha!
Przychodzimy z różnymi intencjami, z radością w sercu, jak zawsze. Coraz większa grupa, bo 800 osób, także jesteśmy szczęśliwi. Pogoda też dopisuje, jest naprawdę idealna, idealne są warunki do pielgrzymowania, także jesteśmy bardzo zadowoleni z tego czasu, wyjątkowego czasu łaski. Przynosimy różne intencje, jak zawsze, co roku. Intencje zawierzenia Matce Bożej różnych spraw, trudności rodzinnych i cieszymy się właśnie, że możemy tutaj być w bliskości Jasnogórskiego Wieczernika.
Pamiętaliście o tym, że to jest rok jubileuszowy ziemi częstochowskiej?
Oczywiście pielgrzymi nadziei, ciągle ta nadzieja była przypominana, ale tym bardziej, że w tym roku mamy kongres eucharystyczny, więc dużo tematów o Eucharystii, o żywieniu wiary, mszy świętej, adoracji, też w kontekście maryjnym, Maryi jako niewiasty Eucharystii. No, był niesamowity czas pogłębienia wiary w żywego Pana Jezusa obecnego w Eucharystii, także cieszymy się, że też dużo ludzi młodych jest. Jest to przebudzenie Kościoła, okazja do ewangelizacji, do nawrócenia, myślę, że niejednego serca na tym pielgrzymim szlaku.
Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, wielkim lasem szedłem, nocy nie przespałem, żeby Ciebie spotkać w małym kącie świata, żeby z Tobą zostać na calutkie lata. Rzeki przepłynąłem,
Góry pokonałem,
wielkim lasem szedłem, nocy nie przespałem,
żeby Ciebie spotkać w małym kącie
świata, żeby z Tobą zostać na calutkie lata. Rzeki popłynąłem, góry pokonałem, wielkim lasem szedłem, nocy nie przespałem, żeby Ciebie spotkać w małym kącie świata, żeby z Tobą zostać na calutkie lata.
Jesteśmy właśnie pielgrzymką zawierciańską, która już kolejny rok wchodzi na Jasną Górę, w szczególnym roku, roku nadziei, gdy chodzi o cały Kościół, roku jubileuszowym, gdy chodzi o naszą diecezję, więc myślę, że też te intencje jakoś towarzyszyły nam szczególnie, nam pielgrzymom tym trzydniowym. I cóż, wierzę, że to dojście, tutaj stoimy właśnie przed wejściem na szczyt, to jest szczególny moment, gdy patrzę też na tych ludzi, którzy z tymi intencjami wszystkimi szli.
Że doświadczą tego, że Bóg po prostu jest, że Bóg po prostu kocha, że Matka Boża ma ten płaszcz, którym się opiekuje. I myślę, że to jest tak naprawdę istota tego jubileuszu, w którym trwamy w diecezji, bo przecież Matka Boża szczególnie naszą diecezją się opiekuje, w to mocno wierzę tylko ksiądz tej diecezji, jako mieszkaniec tego miasta, stąd pochodzę. No i wierzę, że tego doświadczymy wszyscy jako ten kościół lokalny.
Tyś jak skała, tyś jak wzgórze, Panie nasz, Boże nasz,
Panie Boże nasz,
Tyś jak wiatr w swej naturze, Tyś jest twórcą wszystkich nas. Tańczcie! Pan rozświetla drogę, za nami to wiedzie nas na zakrętach, tam gdzie źródło Twej miłości, gdzie radośnie płynie czas. I głośno! Wandarej, wandao! Wandarej, wandao! Wandarej, wandao!
Wamdare, wamdao,
Głośno śpiewamy! Wandarej,
wamdao.
Wandarej, wandao!
Ogrom intencji, cały worek intencji niesiemy do Matki Najświętszej. Intencje są przeróżne, od takich drobnych po takie bardzo poważne. Myślę, że też wiele osób modli się o powołania, żeby nie braku kapłanów. Tym bardziej teraz, kiedy wiele młodych ludzi rozeznaje swoje powołanie, ale też i modlimy się za rodziny, za nasze parafie, za cały Kościół Częstochowski, który obchodzi swoje stulecie.
Niech będzie Bóg uwielbiony. W kolejnej zawierciańskiej pielgrzymce na Jasnej Górę pielgrzymowaliśmy od 23 do 25 sierpnia. Dotarliśmy cali i zdrowi do domu Matki Bożej. 270 pielgrzymów ponad. Razem w wielkiej, radosnej atmosferze wiary i pielgrzymach nadziei, nadziei, która zawieść nie może, bo od Boga jest dana do naszych serc. Wielkie Bóg zapłać wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji tej pielgrzymki i z wielką wiarą idziemy pokłonić się Matce Bożej, która nas kocha. Dobrze, że jesteście. I jeszcze raz na koniec. Czołem pielgrzymi!
Czołem, księże kierowniku!